No ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć po takim meczu, no szkoda, no musimy wyciągnąć wnioski yy, i szykować się na kolejny mecz, bo, bo nie ma co już na to patrzeć. Przegraliśmy, takie są fakty, jest nam wstyd i, i tyle. W sobotę mamy następny mecz, który yy, musimy wygrać. Nie wyobrażam sobie innego scenariusza, jak tylko trzy punkty u siebie.
O ile pierwsza połowa wyglądała całkiem nieźle, ten mecz, można powiedzieć, kontrolowaliśmy, strzeliliśmy ładną bramkę, o tyle w drugiej połowie wszystko się to posypało.
No tak powiedziałem, no ciężko mi jest cokolwiek teraz powiedzieć tak na, na gorąco. No na pewno ta pierwsza połowa, e, to co sobie zakładaliśmy, tak, strzeliliśmy bramkę, mieliśmy to kontrolować. Nie wiem dlaczego tak wyglądała druga połowa. Na pewno wyciągniemy wnioski, przeanalizujemy to i, i myślę, że no już nie ma co rozmyślać, tak, to było, będziemy mieć odprawę, na pewno, na pewno jakieś wnioski wyciągniemy, tak jak mówię, i będziemy się szykować do kolejnego meczu, bo tu już yy, no trzeba robić punkty, tak.
Niestety za nami dwa spotkania, dwa razy przegraliśmy. Tak jak powiedziałeś, teraz ten margines błędu jest bardzo mały.
No myślę, że już go nie ma, tak. Yy, drużyny, nie wiem jakie są inne wyniki. Yy, nie chciałbym patrzeć na inne wyniki, chciałbym yy, <laughs> patrzeć tylko na siebie, ale, ale myślę, że, że jeśli będziemy wygrywać, wrócimy na te normalne tory, to tak to będzie wyglądało. Będziemy patrzeć tylko na siebie, a yy, nie na nikogo innego.